Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. When the blazing sun is gone, when the nothing shines upon, then you show your little light. Twinkle, twinkle all the night.
Siemanko, z tej strony Steve. Dzisiaj jestem sam, bez, Fi- bez Feedexa. Posłuch posłuchałem się waszych rad, więc <laughs> jest, jak widzicie, ciemno wszędzie. Tylko mój, mój ryj widać. No i co? No i zaczynamy grę. Kontynuuj. Tak. Oczywiście będę się bardziej wczu wczuwał grę teraz. Kamerka będzie mniejsza trochę, żeby nie było tak jak w tamtym odcinku, że jest strasznie duża.
Bit excessive.
Dobra, jesteśmy.
You can never be too careful, Daniel.
Coś tam. Weźmy. Yy, jakaś yy, coś. To się zaczyna bać, okej. Sterowanie, yy, które mi się otwierało. Nie, mój. Kucnięcie, skok, tutaj, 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 tutaj. Yy, akcje. Działanie, nie, lata różne. Dziennik J, okej, już wiem. Wszystko jest J. Coś dostaliśmy, pamiętniki, to nie chce mi się tego czytać. Notatki, list do Daniela, do samego siebie. Jak chcecie, to możecie sobie zatrzymać filmik, to sobie to przeczytać, ale ja lecę dalej. Mamy jakieś skrzynie. Okej, tu coś, coś mamy. Zaraz to ogarniemy. Dobra, więc I, I, O, O, P. Nie widzę klawiszy. Um. Czekajcie, jeszcze raz sprawdzę, którym się... Może E. Nie, tu T, T, T. Aha, F. F ten, czekajcie, jeszcze sprawdzę. Eee, jak było ten? Ekwipunek tab, okej, już wiem. Tab, załączmy sobie do latarni. Na razie w sumie, a dobra, nie możemy schować. Jak to wziąć tę notatkę, może rzuć, rzucić, rzucimy czymś.
Myślałem, że coś idzie. Dupa, chodź tu książko. Dobra, mamy. Ej, z, z, położonym w głębi coś tam, coś tam przez stulecia wokół tej wioski, pomnik coś tam, coś tam, narosło wiele dziwnych opowieści, ciche coś tam, coś tam, nie chcę się tego czytać, łapacze. Zgubili się w ciemnym, zimnym lesie i coś tam, klątwy, ty, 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 ty. Dobra, nie chce mi się tego czytać całego. Jeszcze tu mieliśmy jakąś książkę. Że da się. Dobra, tym możemy w sumie. Okej. Coś tu... Aha. Dobra. Coś tu jeszcze możemy wziąć. Dalej, ten, tędy ostatnio weszliśmy, więc lecimy dalej. Są zamknięte, okej, czyli co? Coś dziwnie. Aha, czyli musi... Tu jeszcze, aha. A, jeszcze może jakieś książki do odsunięcia. O, jest. Nie. Tu nic, tu nic, tu nic. Tu nic, tu nic, tu nic, tu nic, tu nic. Tu nic. Okej, tu mamy jedno. Chyba jest czas, te takie dziwne dzwonki. Jeszcze jedna? Tu chyba jest. Tak, tutaj jest. Coś. What? Aha, otworzyło nam się coś. Eee, coś tu mamy. Klucz. Dobra. What the fuck? Coś... <laughs> Pff, zamykaj to. Coś się otworzyło. Coś tam chodzi. Oby nie umiało otwierać szafy, bo... Nie wiem, czy już... Czy już mogę... Coś tam chodzi, nie wiem, czy tylko te dźwięki z gry, czy...
Halo? Się boję jak skurwysyn. Dobra, idziemy. Halo, ktoś tu jest? Nie widzę nikogo specjalnego. Może zapalmy sobie tutaj coś możemy. Dobra. Jak tam tutaj lekki ból głowy. Coś okazem zdrowia, wszystko jest ok. O, o fuck. Mamy za bardzo. Coś tu słyszałem, żeby coś... Nic tu nie widzę. Może coś tutaj. Dajcie mi coś do tego. Jakąś oliwę czy coś. O, shit, nie ma nic. Nie ma nic. Dobra, tam na razie nie idę. Coś tam czuję, że zaraz coś tam tam wyleci. Okej, możemy na razie zgasić. O skurwesyny. Spierdalamy. Aaaa! Się obsrałem. Coś tam czuję, że coś tam łazi. Halo, coś tam jest? Hmm? Nic tam chyba nie ma. Obsrałem się tej szafki. Uff. Mam nadzieję, że nic mi tutaj nie wyleci ciekawego. Zobaczmy, która jest godzina, żebym wiedział, o której. Dobra, dwadzieścia dwa. Spalmy sobie na chwilę. Halo? Jest tam ktoś zły? Tu nikogo nie widzę. Hmm. Coś tu może znajdziemy, czy coś? Dobra, możemy bieg biegać. Tam. Dobra, jak coś to <laughs> wcisnę escape. A, dobra, tu za... Może coś tu będzie, jakaś oli... O kurwa!
Nie mogę. Oh shit! What the fuck? What the fuck? Nie mogę. <laughs> Będzie beka w tej serii. Oh fuck. Dobra, ile jeszcze mamy oliwy? Dupa, prawie nic. Co teraz? Może coś tu znajdę, coś ciekawego, jakąś oliwę. Coś tu słyszałem. Ah. Fuck, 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 fuck. Fuck, fuck, fuck. Fuck. Boję się jak skurwesyn. Jestem bardzo strachliwy w takiej... Skurwa!
Bum, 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 bum. Jeśli filmik spodobał ci się, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mnie. A ja następnym razem bardziej postaram się.
Spróbuję, nie?